Wszechmogącego w Trójcy Świętej jedynego na pożytek nasz duchowy, czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na niedzielę zesłania Ducha Świętego, lekcję wyjętą z dziejów apostolskich. Gdy nadeszły dni Zielonych Świąt, byli wszyscy razem na tym samym miejscu. I stał się znagła z nieba szum, jakby nadchodzącego wichru gwałtownego, i napełnił cały dom, gdzie siedzieli. I ukazały się im rozdzielone języki na kształt ognia, który spoczął na każdym z nich z osobna. I wszyscy napełnieni byli Duchem Świętym i poczęli mówić różnymi językami, jako im Duch Święty mówić dawał. A przebywali w Jerozolimie Żydzi, ludzie nabożni ze wszystkich narodów, które są pod niebem. Gdy tedy rozległ się ten szum, zbiegło się mnóstwo ludzi i osłupieli, bo każdy posłyszał ich mówiących swoim językiem. To też zdumiewali się wszyscy i mówili zdziwieni: czyż ci wszyscy, którzy mówią, nie są Galilejczykami? Jakże więc słyszymy, i to każdy z nas swój własny język, w którym się urodziliśmy? Partowie i Medowie, Elamici i mieszkańcy Mezopotamii, Judei, Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii i Pamfilii, Egiptu i ziem libijskich leżących koło Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi też i prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszeliśmy ich mówiących w naszych językach o wielkich sprawach Bożych. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego czasu rzekł Jezus uczniom swoim: Jeśli mnie kto miłuje, będzie przestrzegał nauki mojej i Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i przebywać u niego będziemy. Kto mnie nie miłuje, nauki mojej nie przestrzega, a nauka, którą słyszeliście, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem wśród was przebywając, lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w imię moje, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, cokolwiek wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie jako daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, żem ja wam powiedział, odchodzę i przychodzę do was. Gdybyście mnie miłowali, zaiste radowalibyście się, że idę do Ojca, Bo Ojciec większy jest niźli ja i teraz powiedziałem wam, zanim się to stanie, abyście, gdy się stanie, uwierzyli. Już o wielu rzeczach wam mówić nie będę. Nadchodzi bowiem książę tego świata, lecz nie ma on nic we mnie. Ale żeby świat poznał, że miłuję Ojca i jak Ojciec mi rozkazał, tak czynię. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Na naszych oczach Pan Jezus wypełnia wszystko, co zapowiadali prorocy Starego Testamentu. I to dlatego wczoraj gromadziliśmy się na Wigilii Zesłania Ducha Świętego, żeby czytać proroctwa Starego Testamentu. Te, które zapowiadały rzeczy, które mają się stać i które się stały w osobie Jezusa Chrystusa. Wczoraj widzieliśmy Mojżesza, który tuż przed swoją śmiercią dobitnie pisze dla potomnych, aby przestrzegali prawa, ażeby zachowywali tradycję, żeby nie narazić się, tak jak on użył tego sformułowania, na nieszczęście i gniew Boga. I kochani, ten Mojżesz, który pisze to wszystko do narodu, który został wyzwolony z niewoli egipskiej, do tego Mojżesza Bóg przemawia i daje mu tablicę z dziesięcioma przykazaniami. Mojżesz otrzymuje prawo, Bóg za pośrednictwem Mojżesza daje prawo swojemu ludowi. Co trzeba dobrze zrozumieć? Że Izraelici otrzymują to prawo, a więc Mojżesz przynosi tablicę z dziesięcioma przykazaniami, otrzymuje je od Pana Boga pięćdziesiąt dni od wyjścia z Egiptu. A więc Izraelici obchodzili dzień Pięćdziesiątnicy. Był to dzień, kiedy Bóg dał nam prawo. Kiedy Mojżesz otrzymuje kamienne tablice z prawem. Kiedy Mojżesz przynosi z góry, można powiedzieć z nieba, słowo Boga.
I to dlatego dzisiaj czytamy, że pobożni Żydzi z całego świata starożytnego przybyli na Dzień Zielonych Świątek, przybyli na Dzień Pięćdziesiątnicy do Jerozolimy, żeby wspólnie świętować nadane przez Mojżesza prawo. Tego samego dnia, kochani, kiedy Izraelici skrapiali drzwi swoich domów krwią baranka, kiedy Pan Bóg kazał im spożywać wieczerzę paschalną, kiedy pod osłoną nocy uciekali z Egiptu, właśnie wtedy, tej nocy, zmartwychwstaje Chrystus. Izraelici przechodzą ze śmierci do życia, więc z niewoli do wolności. I na granicy niewoli i wolności było Morze Czerwone, które ostatecznie rozprawiło się z nieprzyjacielem, bo kiedy zasklepiało się za uciekającymi Izraelitami, wszyscy żołnierze egipscy zginęli. Był to dzień wolności. I tej samej nocy Chrystus przechodzi ze śmierci do życia. Musimy znać tę analogię między Starym i Nowym Testamentem. Nikt z ludzi nie byłby w stanie tak wszystko zaprogramować, tak wszystko przeprowadzić, żeby te wszystkie pisma, które powstawały na przestrzeni tysiąca lat, wypełnić w trzech, kiedy naucza Pan Jezus. I gdzie większość tych zdarzeń, które miały miejsce z Jego pojmaniem, śmiercią i zmartwychwstaniem, na nie nie miał On z ludzkiego punktu widzenia żadnego wpływu. Dlatego człowiek, który dobrze zna Stary Testament i dobrze zna Nowy Testament, musi być osobą wierzącą. Tak nawracali się Żydzi i tak nawrócili się dzisiaj ci, którzy słuchali apostołów, którzy po zesłaniu i wylaniu Ducha Świętego wychodzą z wieczernika, żeby głosić światu prawdę. Oczywiście Duch Święty dopomaga, bo Duch Święty udziela darów do tego, żeby Ewangelia mogła być głoszona i mogła być przyjęta. To właśnie dar języków. Apostołowie, mówiąc w swoim języku, są rozumiani przez wszystkich, którzy języka hebrajskiego nie znają. I to dlatego ewangelista podaje tak wiele nacji, tak wiele języków dla podkreślenia, że nie dało się tutaj rzeczywiście w inny sposób po ludzku tego wytłumaczyć, jak właśnie działaniem Pana Boga.
A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem, mówi Pan Jezus do apostołów. Zobaczcie, że apostołowie przez trzy lata chodzą za Panem Jezusem. Widzą cuda, słuchają Jego mów, katechez, przyglądają się Panu Jezusowi, widzą różne rzeczy, ale to jeszcze nie wystarczyło, żeby ich wiara była silna i poukładana. I podobnie można być teraz wielkim naukowcem i być niewierzącym. Bo ten, kto nie ma łaski Ducha Świętego, tę wiedzę i wiarę ma niepoukładaną. Ona nie przydaje mu się do życia nadprzyrodzonego. Podobnie w tej fazie trwali przed zesłaniem Ducha Świętego apostołowie. No przecież widzieli zmartwychwstałego Pana Jezusa, rozmawiali z Nim, jedli z Nim, ale nadal się bali. Jeszcze nie wiedzieli, co się ma stać, czego jeszcze Pan Jezus od nich żąda, jak to wszystko będzie, a może przyjdą i nas ukrzyżują. Bali się śmierci, zamknięci byli w wieczerniku. Dopiero wtedy, kiedy Duch Święty przychodzi, wszystko wskakuje na swoje miejsce. Rozum podaje rękę wierze. Rozum się oświeca. I nagle inni ludzie wychodzą z wieczernika bez żadnego lęku, bez żadnych obaw i głoszą Ewangelię. Przecież święty Paweł się nie chwali, ale jako świadectwo podaje w jednym, swoich, jednym ze swoich listów, jak to przecież ile razy był kamienowany, ile był razy rozbitkiem na morzu, ile razy był w więzieniu. I pomimo tego, kiedy go wypuszczano, kiedy uchodził z życiem, wiedział, że Pan Bóg darował mi życie i również tym razem, ażeby nadal iść i głosić Ewangelię. Albowiem ważniejsze od mojego życia jest to, żeby jak najwięcej ludzi zostało zbawionych. I to jest, kochani, też przykład do nas. I także, żebyśmy zrozumieli, że taką łaskę, którą mieli apostołowie, którzy nie lękając się nawet o własne życie, wiedzieli, co się Panu Bogu podoba, to tylko może wynikać z mocy Ducha Świętego. Te dary mamy nazwane, z którymi przychodzi Duch Święty. Tutaj w tym przypadku mówimy o darze męstwa, darze odwagi. To nie rodzi się nieraz samo z siebie. Bo możemy być mężni i odważni, kiedy matka ratuje dziecko, kiedy rzeczywiście gonimy złodzieja w sklepie, to i osoba niewierząca może to robić. Ale żeby pomimo narażenia się na zniesławienie i wyśmianie bronić wiary, tu już potrzeba łaski Ducha Świętego.
Kochani, wszystko to się wypełniło, abyśmy mogli w sposób jasny przygotować się na tajemnicę czasów ostatecznych, w których od tamtego dnia żyjemy. W dniu Pięćdziesiątnicy wypełniło się wszystko, co zapowiadali prorocy. Jest tylko jeszcze jedna księga, która się nie wypełniła. Księga Apokalipsy. Dlatego od dnia Pięćdziesiątnicy mówi się w teologii, że żyjemy w czasach ostatecznych, oczekując nadejścia i przyjścia tego, co się jeszcze nie wypełniło, tego, co ma się stać. A to, wydaje się, jest najstraszniejszą tajemnicą, ale tylko, mam nadzieję, dla niewierzących. Albowiem dzień paruzji, dzień sądu będzie dniem nagrody i pocieszenia dla tych, którzy wytrwali do końca i ci będą zbawieni. A nie da się wytrwać do końca w wierze bez łaski Ducha Świętego. Bo i Pan Jezus mówi, że wielu wybranych będzie zwiedzionych. Wielu, którzy trwali przy Panu Bogu od wiary, odpadnie. I widzimy to także i współcześnie, jak i wielu duchownych odpada od wiary. Jak wielu świeckich odpada od wiary. Jakie modne ostatnimi czasy stały się właśnie publiczne wystąpienia z Kościoła, akty apostazji. Jak wielu e, znanych ludzi chwali się w mediach społecznościowych, że nie chrzczą swoich dzieci, że nie posyłają ich do Komunii Świętej, że nie chodzą do Kościoła. Jest to publiczne, można powiedzieć prawie masowe odstępstwo od wiary. To są czasy, można powiedzieć, Antychrysta, o których dzisiaj mówi Pan Jezus, że książę tego świata nadchodzi, ale ten książę nie ma nic ze mnie. I to on się, kochani, od tamtego dnia również panoszy. I po to otrzymujemy daru Ducha Świętego, abyśmy mogli się Jemu przeciwstawić i Jego podszeptom nie ulegać. Dlatego, kochani, Pan Jezus mówi, żebyśmy się nie trwożyli. Przyjdą wojny, przewroty, odstępstwa od wiary i prześladowania. Ale gdy to przyjdzie, nie macie się co martwić, mówi Pan Jezus, gdyż kiedy będzie trzeba wam bronić tego wszystkiego, co nazywamy wiarą katolicką, nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was, zapisuje ewangelista Mateusz. Dlatego, kochani, pierwszy podstawowy wniosek, który musi płynąć z dzisiejszego dnia, jest taki, że nie można funkcjonować duchowo bez pomocy Ducha Świętego, który ogniem zapala dzisiaj nasze serce.
Kiedy kościelny zapala świecę na ołtarzu, najpierw zapala ją zapalniczką, zapałką, ogniem i ten ogień przykłada do świecy. Wyobraźmy sobie, że my wszyscy jesteśmy taką świecą, którą symbolicznie otrzymujemy na Chrzcie Świętym. Płomień jest symbolem Boga, bo Bóg jest światłością, a także i Ducha Świętego, który jest Bogiem. Jak zapalić tę świecę, która w nas jest? Dzisiaj widzimy tego, który zapala serca apostołów. Duch Święty, który zstępuje w postaci języków ognia. I to, kochani, nie jest bez znaczenia, dlaczego Duch Święty akurat w takiej postaci się ukazuje. Duch Święty jest tym, który leci i zapala serca nasze do miłości Pana Boga, do gorliwości, do odwagi. Światło daje też nam pewność, bo kiedy wchodzimy do ciemnego pomieszczenia, boimy się, żeby gdzieś nie wpaść, nie uderzyć, żeby o coś się nie potknąć, czy ktoś tam się nie czai w ciemności, kto jest naszym wrogiem. Boimy się i lękamy, jest to naturalne. Czego nam potrzeba? Światła. Wtedy czujemy się pewnie, wiemy, gdzie iść. I tak jak to mówiliśmy ostatnio, rzeczywiście nie mylimy rzeczy po ciemku, ale już widzimy takie, jakie one są naprawdę. Dlatego potrzeba nam tego światła. Duch Święty jest tym, który światła, to światło w naszych sercach zapala. Kiedy ta świeca gaśnie, bo popełniamy grzech śmiertelny, idziemy do konfesjonału, gdzie kapłan, rozgrzeszając, przywołuje mocy Ducha Świętego. I rozgrzeszając powoduje, że Duch Święty na nowo ten płomień w naszych sercach rozpala. Duch Święty jest tym, który, mówimy, że Duch Święty jest miłością, jest uosobieniem miłości Boga, osobą. I zobaczcie, że obraz serca Pana Jezusa pokazuje nam serce, które płonie. To Duch Święty jest tym, który z tego ognia czerpiąc, bo tym ogniem jest, przenosi ten płomień na nasze serca. Najpierw przeniósł ten płomień na serce Niepokalanej Maryi Panny, a także z tego płomienia biorąc, bo z tego płomienia pochodzi boskiego, rozpala nasze serca. I rozpala te nasze serca po to, żeby nam przypominać, że Pan Bóg płonie gorącą miłością do człowieka, że to człowiek powinien płonąć gorącą miłością do Pana Boga. Płomień i ogień oznacza także zniszczenie, bo każdy katolik jest odpowiedzialny za to, żeby niszczyć zło i palić wszystko to, co jest złe. Przede wszystkim w naszym życiu. Nasze wady i nasze grzechy mają w tym ogniu spłonąć. Ale także płomień to światło.
Nie da się rzeczywiście duchowo rozpoznawać wrogów, zagrożeń, książek dobrych, książek złych, stron internetowych dobrych, złych, ludzi dobrych i złych, bez tego światła, bez pomocy Ducha Świętego. Dlatego, kochani, oświeceni duchem rozumu i męstwa, apostołowie posiadają charakter nieomylności. Wiemy, że to, co podają apostołowie, jest prawdziwe i nie ma tam miejsca na żaden ludzki błąd. Bo jest to, kochani, dar i charyzmat apostolski, który również został wylany na apostołów w dniu Pięćdziesiątnicy jako gwarant zakładania Kościoła katolickiego. Stąd także i do dzisiaj wzywa się i przyzywa Ducha Świętego przed ważnymi decyzjami, przed ważnymi wydarzeniami, przed synodami, przed soborami, przed święceniami, ale także i zobaczcie, kiedy małżonkowie mają podjąć, czy jeszcze wtedy narzeczeni, najważniejszą decyzję w swoim życiu, czy jedną z ważniejszych, czyli ślubowanie sobie w dobrej i złej doli do końca życia, dopóki śmierć nas nie rozłączy. Ten obrzęd zawsze rozpoczynał się od wezwania pomocy Ducha Świętego. A żeby Duch Święty oświecił nasz rozum do roztropnego podjęcia tej decyzji i rozpalił nasze serca w miłości do Pana Boga i w miłości do tego, któremu będziemy za chwilę ślubować i oddawać swoje ciało i swoją duszę. Ale tego świat, światła, kochani, potrzeba także i światu, dlatego jako katolicy powinniśmy to światło światu dawać. Przykład swojego życia. Skoro wyniesiesz dzisiaj z tej świątyni światło, bo przyjmiesz Komunię Świętą, Duch Święty na nowo wznieci ten płomień, który został zapalony w dniu Twojego chrztu. Nie po to on został zapalony, żeby je chować i skrywać, ale po to zapalił ten płomień, żeby stawiać na świeczniku, a żeby wszyscy ci, którzy koło nas przebywają, nie błądzili w ciemności, ale żeby widzieli, widzieli światło i kierunek, w który mają podążać. Grzesznych upominać, wątpiącym dobrze radzić. O tym mówią przecież uczynki miłosierdzia względem duszy. Po to właśnie Duch Święty zapala was, świat, was światło dla ewangelizacji. Albowiem ta misja, która została zapoczątkowana w dniu Pięćdziesiątnicy przez apostołów, trwa nadal.
Nadal Bóg chce roznosić te światło na cały świat. Nadal Bóg chce, żeby w sercach wszystkich ludzi to światło zapłonęło, żeby wszyscy ludzie byli zbawieni. I to jest, kochani, także nasza misja. Nie tylko księży, którzy mają do tego charyzmat i władzę, żeby sprawować sakramenty i uroczyście głosić Słowo Boże. Natomiast wy głosicie Słowo Boże przez przykład swojego życia. Także przez dobre uczynki, które spełniacie, żeby inni ludzie je widząc, chwalili Boga naszego, który jest w niebie. Dlatego, kochani, prośmy dzisiaj Ducha Świętego o dar męstwa, odwagi, pobożności, do tego, żeby być przykładnym katolikiem, który doprowadzi do źródeł wiary wielu z tego świata. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń.